Cześć i czołem! W dniu, w którym wojska Federacji Rosyjskiej najechały Ukrainę, wiedziałem, że coś muszę zrobić. Musiałem zrobić dużo rzeczy, wymyślić i przeprowadzić, ale nad jednym nie musiałem się zastanawiać, bo odpowiednie hasło adekwatne do tej sytuacji znałem od dziecka. Za wolność naszą i waszą. Ba! Nawet już miałem gotowy w szufladzie od dawna odpowiedni rekwizyt, naszywkę, która pojawiła się na filmie. Później powstało ich jeszcze wiele w różnej formie. Tak samo jak wiele razy w różnych formach to hasło pojawiło się i przeszło niczym fala przez nasz naród. Chcę dziś Wam opowiedzieć o historii, jaka stoi za tym hasłem, o tym, do jakich osobistych związków z tym hasłem się poczuwam i za wolność naszą i waszą. Zapraszam. Polska ma w swej historii wiele chwalebnych momentów. Poza tymi, które są ważne tylko dla nas, były też takie, którymi dzielimy się z innymi narodami. Po zwycięstwach rewolucji amerykańskiej i francuskiej narodziła się romantyczna legenda o ludziach, którzy bezinteresownie oddają swe życie za wolność innych, tylko dlatego, że utożsamiają się z ich marzeniami. Pasowało to idealnie do sarmackich i rycerskich mitów, które kształtowały wówczas Polaków, więc nasz naród, można powiedzieć, od początku miał predyspozycję do robienia rzeczy wielkich, głupich, ale też wzruszających. Pierwszymi z tego nurtu i najsławniejszymi są bohaterowie wojny o niepodległość Stanów Zjednoczonych. Kościuszko, Pułaski i setka innych Polaków, którzy bili się daleko za morzem o sprawę, która powinna być im całkowicie obca i którzy wywarli na tę sprawę wielkie piętno. Po trzecim rozbiorze, gdy Polska zniknęła z map Europy, Polacy przez kolejne 123 lata szukali możliwości odzyskania utraconej wolności. Gdy będąc w sojuszu z Napoleonem wysłano dwie polskie półbrygady na Haiti, by tłumiły tam murzyńskie powstanie, Polacy dość szybko zorientowali się, że nie tylko wysłano ich na koniec świata, na pewną śmierć, by pozbyć się politycznego problemu z Europy, ale także, że strzelają do ludzi, którzy choć wyglądają zupełnie inaczej niż oni, to walczą o to samo, o wolność. Dlatego wielu Polaków zdezerterowało lub pomagało Haitańczykom i przez to zostali zapamiętani na Haiti jako przyjaciele. Ta powoli kiełkująca idea umiłowania wolności zyskała formę hasła w 1831 roku. W trakcie powstania listopadowego, gdy wojska rosyjskie parły na Warszawę, Joachim Lelewel wpadł na pomysł, by przed szańcami wystawić drzewce ze sztandarami z czerwonym krzyżem i napisem po polsku z jednej strony i rosyjsku z drugiej: w imię Boga za naszą i waszą wolność, na białym tle. Były to chorągwie propagandowe, w założeniu mające dać znać rosyjskim poborowym po drugiej stronie pola bitwy, że nie chcemy do nich strzelać. Oni nie muszą strzelać do nas. Nie musimy umierać za cara, który był jednakowym krwiopijcą dla nas, jak i dla nich.
Liczono na bunt w rosyjskich szeregach. Ale cały problem polegał na tym, że przytłaczająca większość żołnierzy rosyjskich była analfabetami, a oficerowie, którzy umieli czytać, nie śpieszyli się z tłumaczeniem tych haseł, by zachęceni sołdaci ich nie zastrzelili i nie przeszli na polską stronę. Mieli i tak dość roboty przez te sztandary, bo kozacy, którym powiedziano, że za każdy polski sztandar zdobyty w boju dostaną w nagrodę ruble, ciągle zwozili te bezwartościowe propagandowe chorągwie z wywrotowymi hasłami do rosyjskich obozów, za co dostawali po łbie od dowódcy. Kozacy też byli w większości niepiśmienni i nikt im nie tłumaczył, co znaczą literki na zdobytej kolejnej z rzędu takiej samej chorągwi, więc niezbyt wiedzieli, czemu właściwie są karani za wzorowe wykonanie rozkazu. Powstanie upadło. Polacy musieli rozejść się po świecie i emigrować, a wraz z nimi emigrowało to hasło idea. Niedługo później podczas Wiosny Ludów na Węgrzech to hasło po polsku i węgiersku znów wypisane na sztandarach utrwaliło w świecie legendę Polaków walczących o wolność innych narodów. A po tym jak w czerwcu 1849 roku na Węgry weszły wojska rosyjskie, można powiedzieć, że choć na obcej ziemi, to walczyli z tym samym wrogiem, także o własną wolność. Chyba w każdym zakątku świata, jaki tylko mogę sobie przypomnieć, gdzie ludzie walczyli o niepodległość z tyranią i ogólnie za swoje ideały, zawsze znajdował się jakiś szalony Polak, który włączał się do walki z przekonania i jeszcze zwykle skurczybyk przechodził do historii. Inni zaś włączali się w naszą walkę, jak podczas powstania styczniowego, w którym walczyło kilka tysięcy cudzoziemców. Imidż romantycznych rycerzy straconej sprawy był tak silny, że Juliusz Verne, pisząc 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi, w pierwszej wersji uczynił kapitana Nemo Polakiem, powstańcem, mszczącym się na Rosji i tyranach per se. No, pod wpływem nacisków wydawcy w powieści Polak stał się finalnie Hindusem, ale portret Kościuszki w kabinie kapitana na Nautilusie pozostał. Na początku XX wieku Polacy mieli już ugruntowaną opinię romantyków i terrorystów, gotowych stanąć do nawet najbardziej beznadziejnej walki. Jedni zbawienia upatrywali w wyzwoleniu odległych narodów, inni w socjalizmie, a jeszcze inni w narodowej konspiracji. I wszyscy byli w stanie nawiązać w jakiś sposób do hasła wolności naszej i waszej. Podczas I wojny światowej, niezależnie od politycznych zapatrywań, walczyli w różnych częściach świata z jedną misją powrotu do ojczyzny, poniekąd przy okazji wyzwalając i broniąc wolności innych. A gdy Polska wreszcie się odrodziła, różne narody świata przypomniały sobie o szalonych Polakach, którzy walczyli o ich wolność. Węgrzy, spłacając dług wdzięczności wobec generała Bema, zaciągali się pierw do Legionów Polskich, a później wspierali Polskę w wojnie z bolszewikami. Amerykańscy lotnicy bronili nieba nad Lwowem w 1920 roku z tak pozornie błahego powodu, bo pra, pra, pra dziad Miriama Coopera, pułkownik John Cooper, walczył 137 lat wcześniej o niepodległość Stanów Zjednoczonych u boku Kazimierza Pułaskiego. W dwudziestoleciu międzywojennym hasło to pojawiło się także w trakcie wojny domowej w Hiszpanii, gdzie po stronie republikanów biła się polska brygada imienia Jarosława Dąbrowskiego.
Tamta walka wzbudza dziś wiele kontrowersji, ponieważ z punktu widzenia polskiego prawa ochotnicy, w przytłaczającej większości wyjeżdżający ze Śląska, popełniali przestępstwo, walcząc w obcej wojnie. A poza tym republika, za którą walczyli, była wspierana przez Sowietów, którzy byli bardziej zajęci mordowaniem wyimaginowanych zdrajców oraz podprowadzaniem republice jej rezerw złota. Gdy Polska została zajęta przez Niemców i Sowietów w 1939 roku, żołnierz polski znów tułał się po świecie, a na jego sztandarze wybrzmiewało hasło za wolność naszą i waszą. I mimo tego, że walczyliśmy przede wszystkim o swoją wolność, to nawet w Finlandii w 1940 roku znaleźli się Polacy walczący z Sowietami. Polskie siły zbrojne na Zachodzie, jak i polskie siły zbrojne w Związku Radzieckim, gdy maszerowały ku ojczyźnie, maszerowały pod tym hasłem, a w swym pochodzie wyzwalały spod nazistowskiego jarzma narody Europy. Dlatego Polacy do dziś są dobrze pamiętani na przykład w Holandii, jako ci, którzy uwolnili część kraju od hitlerowskiej okupacji. Niestety gorzkie zwycięstwo 1945 roku, w którym pominięto żołnierzy PSZ-u i nowa sowiecka okupacja, odesłały to hasło na wiele lat do lamusa. Komuniści próbowali je przytulić jak swoje, lecz zamiast tego do cna je zohydzili, jednocześnie kojarząc je z serwilizmem. Jak to w wierszu po inwazji na Czechosłowację podsumował poeta Marian Hemar, wyprowadzili żołnierza na to czeskie psie pole z nowym hasłem: za waszą i za naszą niewolę. Polacy mocno poturbowani przez historię i dotknięci zdradami sojuszników stali się zgorzkniali. Odrzucono to hasło, kojarzące się z poświęcaniem się na darmo dla innych, którzy potem mają nas gdzieś. Sam przez wiele lat nie lubiłem tego hasła, bo kojarzyło mi się z ciężkim politycznym frajerstwem. Odpowiedzią miała być twarda realpolitik. Nic za darmo, nic bezinteresownie, a najlepiej to się odizolować i zająć sobą. Ale to niestety nierealne, bo nie jesteśmy wyspą na końcu świata i nie możemy sobie pozwolić na odcięcie się od problemów, jakie generuje chociażby Rosja. A do tego w świecie globalizacji, nawet siedząc w amazońskiej puszczy, prędzej czy później spadnie ci na głowę jakieś gówno, które swą genezę ma bardzo daleko od twego domu. Dopiero gdy przybyło mi lat i doświadczenia, mam nadzieję, zauważyłem, że problem nie jest wcale z hasłem, ani z myślą, jaka za nim stoi, tylko z tym, jak się nim posługujemy. Marketingowo to ujmując, mamy świetny produkt, ale nie umiemy go sprzedać. Jak to udowodnić? No choćby Ameryka jest powszechnie uważana za kolebkę i obrońcę demokracji, choć wiele razy w historii, delikatnie mówiąc, działała wbrew tym wartościom. Za to PR mają świetny, ba kawałek ich legendy przecież wywodzi się z naszej legendy za wolność naszą i waszą. Więc czemu sami z tego nie korzystamy?
Zamarzyła mi się więc restytucja tego zawołania. 2 lata pracy niestety zdusiła pandemia, ale na wiosnę 2022 roku mieliśmy w końcu ruszyć z kilkoma małymi projektami między Polską, Ukrainą i Białorusią i choćby po to była potrzebna fundacja. No i gdy szykowaliśmy się do tych projektów, powstała ta jedna prototypowa naszywka, której nie miałem już okazji dopracować i zamówić w większej ilości. Leżała sobie w szufladzie, aż 24 lutego nadszedł jej czas. Wybuch wojny wyrzucił wiele planów i scenariuszy do kosza. Bardzo bałem się, jak sobie poradzimy z wojną jako naród. Co zrobicie, rodacy? Co ja mogę zrobić? W dniu inwazji z ciężkim sercem i strachem poprosiłem was o pomoc. Hasło za wolność naszą i waszą działało między nami a Ukraińcami bardzo krótko, wiosną i latem 1920 roku. Reszta naszej wspólnej historii jest zdominowana przez wojnę, prześladowania i mordy, więc <laughs> jakby to ująć, no miłości to tu za wiele nie było. Do tego obraz patriotyzmu, jaki dziś dominuje, moim zdaniem jest wypaczony, przez co wielu ludzi bezrefleksyjnie go odrzuca, a staje się on oazą małych grupek, które go sobie wypaczają jak chcą, dodając do niego elementy, przez które moi dziadkowie przewracają się w grobach. Na szczęście bardzo się pomyliłem, bo po 24 lutego Polacy przyjęli ze wschodu 3 miliony uchodźców, a wysłali na wschód wsparcie warte miliardy złotych. W rankingu najmocniej zaangażowanych krajów Polska zajęła trzecie miejsce za Stanami Zjednoczonymi i Wielką Brytanią. Przy czym tam dominuje pomoc państwowa, wojskowa, ale jeśli idzie o zaangażowanie obywatelskie, zostaliśmy liderem. Mobilizacja była masowa i choć nie zawsze wszystko nam się udawało, to jestem w szoku, jak wiele udało się zrobić. Okazało się, że wciąż potrafimy sobie ufać, rozmawiać i grać jako zespół. Po tylu latach zapomnienia i wyśmiewania za wolność naszą i waszą wróciło, komasując 200 lat tego, co najlepsze Polska ma do zaoferowania światu. I za to zostaniecie zapamiętani jako naród. Zrobiliście swoim dzieciom i wnukom dobry PR-owy prezent. Wróćmy na chwilę do naszywki. O dziwo, choć samo hasło pojawia się często i nawet przez chwilę nie byłem jedynym, który o nim przypominał, to nie zauważyłem zbyt wielu jakichś artystycznych form jego wykorzystania. Brakowało wizualizacji symbolu. Wszystko, co miałem, jakieś prototypy drukowane na plastiku, prototypy haftowane, inne tego typu, wszystko rozdałem harcerzom i strzelcom, którzy pomagali pakować ciężarówki z pomocą humanitarną w Ignitorium w Piotrkowie. Trochę też tych naszywek w różnych wersjach pojechało z ochotnikami na Ukrainę, ale że wolontariuszy było wielokrotnie więcej niż naszywek, no to na szybko powstała kolejna haftowana wersja, którą też rozdawałem strzelcom, harcerzom, kierowcom i innym wolontariuszom Którzy akurat gdzieś tam, <laughs> że tak powiem, wpadli mi w oko, gdzieś tutaj przechodzili obok, proszę, masz naszywkę, fajnie, że jesteś, dziękuję, że pomagasz. W rzeszowskim Strzelcu zaś pojawiła się naszywka z napisem po ukraińsku na zielonym tle, od braci z Zabuga. A ostatnią wersją tej naszywki, która wyszła gdzieś tam w jakiś sposób powiązany ze mną, była ta wyszywana na materiale, na ścinkach materiałów w Legunie, które były dołączane do wyposażenia, jakie szło na wschód. <laughs> I tym sposobem można powiedzieć, że fizycznie to hasło wróciło na Kresy. Dużo osób mnie pyta, czemu zrobiłem to w takiej formie, czemu Czerwony Krzyż, po co ten Bóg i w ogóle. Wiecie, proszę Państwa, to jest forma historyczna. Wtedy, gdy to powstało, tak to wyglądało. Nie ja to wymyśliłem i nie chcę tego zmieniać. W takiej historycznej retroformie najbardziej mi się podoba. Jedynie na koszulkach, tych co są w linku w opisie, producent jak nam drukował, to zamienił J na I. Ale w którejś następnej partii pewno to też przerobimy, bo mi się podoba, jak to jest bardzo retro. I wiele osób, widząc mnie z tą naszywką, pytało o to, gdzie to można kupić, gdzie można dostać, więc w końcu powstała kolejna wersja, już jeszcze u innego producenta. I to są, proszę Państwa, cegiełki. Czyli dochód ze sprzedaży tych rzeczy przeznaczamy na to, żeby uszyć elementy wyposażenia i wysłać tym, co walczą na wschodzie. Ponieważ w marcu, kwietniu, w tej pierwszej fali tego wsparcia, tego wielkiego hura optymizmu, wielu ludzi kupowało, wysyłało kamizelki kuloodporne. I w tym momencie sytuacja jest taka, że oni wszyscy mają kamizelki kuloodporne, ale prawie wcale nie mają do nich ładownic. A to są rzeczy względnie tanie, więc myślę, że tutaj wykorzystując te cegiełki w takiej formie, najbardziej optymalnie uda się jak najwięcej dobrego zrobić. Choć bez tego naprawdę dużo dobrego już udało się Wam zrobić. A zrobiłem tę dogrywkę, bo chłopaki, które zajmują się pakowaniem, wysyłaniem, prosili mnie jeszcze przed dodaniem filmu, żebym Wam powiedział, że oni to dopiero jadą odebrać ze szwalni i w ogóle, więc od momentu zakupu do wysłania pewno teraz w lipcu jeszcze parę dni im to zajmie, zanim to do Was dotrze. Ale na pewno szybciej niż w poprzednich miesiącach. Jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć.